Hej, cześć, witam serdecznie, z tej strony Mario, zapraszam na kolejny odcineczek na moim kanale. I oczywiście z Farminga 25. A w dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie akcję taką nietypową, może nietypową. Czyli tak, skosimy bodajże rzepaki, chyba rzepak. Mam tutaj wszystkie sprzęty przygotowane, które będą nam potrzebne do wszystkich prac, czyli oczywiście kombajn, przyczepę, tutaj mamy pługa, chyba rozsieję też wapno jeszcze przed. No i tutaj maszyna do kamieni. Wszystkie moje cztery ciągniczki tutaj przygotowane, a my tutaj nie będziemy się opierdzielać, tylko od razu wsiadamy do John Deere'ka i ruszamy na poletko. Tego poletka raczej jeszcze nie widzieliście. Ja je zakupiłem już w poprzednim sezonie, ale już mi się podoba to miejsce, jeśli chodzi o farmę, nie? To jest tutaj zajebiste te miejsce. Mało trochę miejsca sobie zostawiłem tutaj na wyjazd, ale myślę, że spoko. Okej. Wbijamy się tu. Ale tak, zapomniałem, że zainstalowałem sobie moda, że automatycznie mi się światła zapalają oraz migacze będą się automatycznie gasić. I teraz tak, jedziemy na gospę po dziadku. Znaczy tak, to jest gospa Waltera. Tutaj. On tutaj ma tą gospę, ma jakieś tutaj krówki i tak dalej. Wiadomo, to jest oczywiście gospa startowa, ale ja tutaj nie chciałem startowe na tej gospie. Ale że tutaj jest dosyć dużo fajnie miejsca. O. Dobra, już się tutaj z chęcią bym rozłożył. I tu proszę bardzo. Wbijamy się od razu w nasz headerek. Tu, jeszcze kawałek, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra. Tyk. Czy nam się rozłożył? Nie rozłożył nam się. Teraz nam się dopiero rozkłada. Tu oczywiście musi się stół do rzepaku odpalić.
O. I lecimy na sieczkę oczywiście. Wiadomo, nie? Okej. Odpalamy sobie GPS-a, no bo przy takim kombajnie, no to już GPS musi być. I teraz zobaczcie to. Czy tak nie jest fajnie? Przynajmniej będę musiał bardziej uważać, jeśli chodzi o nasz zbiornik. Czy czasem nie będzie pełny, ale tutaj chyba mam ilość. Tak. Tu jest bodajże ilość rzepaczku naszego. Czy ja bym chciał... No ja bym chyba wolał się tu delikatnie jednak złamać. O, dobra, nie za daleko, żeby tutaj Walterowi nie wjechać w jego uprawy. Oczywiście ja od niego odkupiłem to poletko, które tutaj kosimy w tym momencie, żeby pójść właśnie trochę w tym kierunku mapy, bo tutaj jakoś pól za bardzo nie mam. To jest pierwsze poletko i tutaj myślę, że spokojnie to drugie obok sobie też byśmy dokupili, żeby było fajnie, spoko połączyć, albo nawet, no nie no, w sumie połączyć te trzy poletka tak ze sobą tutaj. Fajnie by było, nie? Kosztowało mnie to pole bodajże chyba z 60 albo 70 tysięcy, coś koło tego. Później sobie zobaczymy. Albo w sumie dojadę tutaj do końca i bijemy sobie na mapkę, zobaczycie ile mnie to, kurde, tutaj kosztowało. Ok. I teraz tak. To jest to poletko. Ono mi kosztowało, no właśnie, 60 tysięcy. I zobaczcie, tutaj mamy też mnóstwo drzewek do wycięcia. Możemy sobie drzewka powycinać. Ile ja to mam? 2200. Myślę, że spokojnie powinienem dać radę objechać sobie jeszcze tutaj raz naokoło. Chyba tak, chyba powinienem dać radę spokojnie. Bo tutaj te poletka, no, są drogie, ale tu mam drzewa na dole.
I te drzewa dobrze by było sobie je wyciąć, nie? Do naszego tartaku je wrzucić. One by się wtedy fajnie pomału się przerabiały. I dałoby mi to spoko kaskę jakąś pewnie, nie? Znowu. Dobra, tutaj muszę delikatnie odbić, bo o, nie dam rady tak zabrać od wszystkiego. Ile mamy? 3000, kurde. Ja coś czuję, że to całe to poletko to ja chyba na raz zabiorę. Wcale bym się nie zdziwił, szczerze mówiąc. 3300. Dobra. Tyk. Aha. No 3,5, no to ile mam? Ze 3 przejazdy jeszcze? Coś koło tego. Myślę, że spokojnie tutaj damy sobie radę. Mówię, no zajebiście, zobaczcie, to pięknie to wszystko wygląda. A bez hubów jakoś się fajnie się gra, tak kurde inaczej, nie? No i ze środeczka cały czas jeździmy, to też inaczej. Fajnie tutaj ze środeczka się jeździ, jak jest nie ma tych hubów. No ale wiadomo, jeździmy też tutaj na GPS-ie, więc tutaj dużo daje to, że właśnie mamy GPS-a. Dobra, zawrótka. Tyk. Ok. Ok. O, mówię, tutaj chyba no max 2 przejazdy jeszcze zostały. I mamy 4,5 tysiąca litrów. Spokojnie sobie tutaj opierdzielimy to. Tak się zastanawiam, czy nie postawić od razu silosu, ale ta budowa 50%. Budowa tej chałupy kosztuje mnie tyle, kurde, pieniędzy i nerwów, że to jest, kurde, nieporozumienie jakieś normalnie. Dobra. Stój. Dobra, wbij się. Kurde, czy tu by było dosłownie idealnie na nasz kombajn? Tak to wygląda, nie? Tak to wygląda. Generalnie zapraszam Was na nową serię, którą będzie na kanale jako live'y oraz odcinki z polskiego klimatu. Będziemy sobie tam jeździć jakimiś małymi maszynkami.
Co prawda mam tam jak na razie tylko małego John Deere'ka. Co prawda John Deere niekoniecznie jest w polskim klimacie, ale chodzi o to, że on jest jeden z najmniejszych ciągników, jaki udało mi się znaleźć. On ma 70 koni bodajże. No i z pługiem już sobie ledwo daje radę, a gdzie dalej? Ale jesteśmy teraz na serii z Gospa po starym, więc tutaj się nie musimy tym przejmować. Mamy już fajne produkcje, mamy fajne pieniążki. Muszę tylko poprzestawiać troszeczkę szklarnię, żeby więcej tej kapusty pekińskiej produkowało, bo no szczerze mówiąc to ledwo to tam daje radę. Okej, no co? Opierdzielone, ile tam nam dało? Niecałe 7000 litrów. Jak na rzepak to nie jest źle. I teraz tak, odkładamy tutaj naszego... O, tyk. Jeszcze kawałek do przodu. Oj, chyba troszeczkę za daleko. Dobra, powinno być ok. Ok, powinno być ok. O, nawet szczerze mówiąc, udało nam się w miarę to ładnie zrobić. Mhm. Teraz tu trafnie. No, spróbujmy tak trafić, co? O nie, dobra. Nie trafiłbym za cholery. Tyk. I okej, ja sobie wyjadę tutaj przez gospę Waltera. Po prostu innym wjazdem. On tu ma dwa wyjazdy, wjazdy, wyjazd. Odstawimy sobie kombajn na naszą nową gospę. Musiałbym się chyba wysypać, żeby tutaj nie blokować tego naszego John Deere'ka. Ale w tym przypadku muszę podjechać po prostu drugim zestawem, żeby on mógł właśnie się wysypać, to muszę podjechać pod przyczepę. Mógłbym tutaj nawet, nie? Przez płot się wysypać, ale bez przesady. Okej. I teraz tyk. Nic nie jechało, nic nie jedzie, dobra. Tyk.
I myślę, że tutaj spokojnie na tej trawce mogę sobie rurę wystawić. Okej. Zarąbiście. I wsiadamy teraz tak. Wsiadamy do Masejka. Podnieśmy sobie tylko ten obciążnik. O. Tutaj warto mi się wysypać, gdyż muszę to zawieźć. Raczej na pewno na gospę bym musiał to zawieźć, żeby już tutaj problemu z tym nie było. Okej. Pyk. Jak widzicie, większość maszyn tutaj pięknie pomyta. Jeszcze mokre wszystko jest. Okej. On tu się sypie. Pięknie. Jak się wysypie, to ja go tylko zamknę i złożę. No, dawaj. Już? Dobra, wysypał się. Poczekajmy, niech się złoży do końca. Okej. Zamykamy. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda w środku. Tu ta guma po lewej to tak 2 na 10, szczerze mówiąc. Ale dobra, nie? Jakoś to jest. Okej, teraz co? Ja bym chciał wejść chyba do Fenda. Okej, i teraz... Ty. Gdzie mnie tu sypiesz, kurwa, tym? A, właśnie. A widzicie, tutaj bez hubów to tak czasami ciężko, nie? Dobra, tego mamy ustawionego. Załączmy sobie światełka. No i zajebiście, ej. To się zajebiście gra. Powiem wam szczerze, te bez hubów to się zajebiście gra. O, jeszcze bardziej realnie, nie? Wiadomo, no tylko nie gramy realnie, to jest tylko farming, ale w miarę realnie, czemu by nie? I teraz tutaj byśmy musieli zajechać. Pięknie. Rozsypiemy sobie tutaj tego. A wjedźmy sobie tutaj od razu. Walter nie ma tutaj problemu, żebyśmy sobie jeździli przez jego gospę. On i tak mówi, że już rezygnuje z tego wszystkiego. Można by kiedyś to kupić od niego, nie? Można by, ale czy warto? Dobra. Czy my tu mamy GPS-a załączonego? Ale tutaj jest dziwnie to.
No dobra, no jakoś to damy radę. Dobra, on się musi teraz pięknie tu ustawić. No i co? No, no nie, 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 tu, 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 tu. Muszę się bardziej ustawić tak, wiecie. No, chyba bardziej tutaj, co? Tak? Nie, jeszcze tutaj kawałek. No i dobra. Lecimy, sypiemy. Mam nadzieję, że mi starczy. Chociaż te pola są w miarę ogarnięte, więc one nie potrzebują jakoś mega dużo tego wszystkiego. Chwila. Okej, lecimy dalej. Lecimy, lecimy. To już daleko nam nie zostało tego dużo. Tu jeszcze kawałek do przodu. O, dobra. I tu bym musiał chyba od tamtej strony zajechać. Ale wiecie co? Kusi mnie tylko obejrzenie tej chatki tu. Ja pierdzielę, ile tu jest pierdół. Jak tutaj nie ma jakiejś znajdźki, to ja jestem kurde święty, nie? Wiecie co? To mi tak dziwnie trochę wygląda. Ta łódka też tak dziwnie. Tutaj nic. A to? O! A to jednak było to, dobra. Czyli jednak tu coś było. Okej. Szpoko. Całkiem szpoko. Dobra. Ja sobie tylko tutaj jeszcze wjadę jeden raz. O, mi się zdaje, że ja chyba trochę za bardzo wjechałem. Za bardzo, za mocno. Ej. Dobra. Sypiemy. I tak będę musiał jeszcze raz przejechać. Tak, raczej na pewno tak. Tam taki malutki kawałeczek zostanie. Dobra, ja bym sobie tylko, wiecie co, chyba włączył, bo ja będę chciał zmienić tylko szerokość. Bo wiecie, no to szkoda nam wywalać aż tyle, jak tutaj mamy taki mały kawałeczek do przejechania tylko. Jak to się, kurde, szerokość zmieniało? Czekajcie. Zmień szerokość. 8 metrów? O, mi się zdaje, że chyba 8 metrów tu w zupełności nam styknie. No, spokojnie, no. No i tak, w ten sposób można sobie to fajnie robić, nie?
Także tak jak widzicie, jest to fajne tutaj nowe poletko. Nie za duże, nie za małe. Takie akurat, żeby tutaj jakieś postępy znowu zrobić. Dobra, tutaj tylko dosieję ten kawałeczek, taki tutaj mi mijaczek powstał. O. I dobra. A niestety muszę już lecieć, więc takim pięknym tutaj zestawem, obłoconym jak cholera. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę oraz subika na kanale. Na razie trzymajcie się, cześć!